Firma Air Products jest jednym z największych producentów gazów przemysłowych w Polsce i od prawie 30 lat oferuje swoim klientom gazy techniczne, spożywcze, medyczne oraz specjalne, jak również instalacje, urządzenia i serwis techniczny. Nasi eksperci służą swoją pomocą w dopasowaniu oferty gazów, usług i technologii do potrzeb klientów, którymi są zarówno mali przedsiębiorcy, jak i wielkie koncerny przemysłowe. Dzięki naszym opatentowanym rozwiązaniom i technologiom gazowym sprawiamy, że procesy produkcyjne naszych klientów stają się bardziej wydajne i energooszczędne.
Gazy techniczne odgrywają ogromną rolę w strategii zrównoważonego rozwoju oraz w projektach związanych z ochroną środowiska. Wspieramy elektromobilność, dostarczamy gazy do firm produkujących komponenty dla samochodów elektrycznych. Też pracujemy usilnie nad technologiami, które wykorzystują wodór jako paliwo. Zielona energia to przyszłość naszego świata, ale też przyszłość Air Products.
Oprócz dostaw gazów i mieszanek spawalniczych Lynx w butlach Integra z wbudowanym reduktorem zapewniających większe bezpieczeństwo oraz wygodę użytkowania, firma oferuje także urządzenia własnej marki Veriforce, materiały eksploatacyjne czy produkty ochrony osobistej. Posiada również dział robotyzacji i automatyzacji, który kompleksowo zajmuje się zrobotyzowanymi stanowiskami spawalniczymi. Air Products oferuje także szeroką gamę mieszanek Freshline przeznaczonych do pakowania produktów spożywczych w technologii MAP. Dla sektora analitycznego polecamy ultraczyste gazy w butlach z innowacyjną technologią BIP, która eliminuje koszty i niedogodności związane ze stosowaniem filtrów zewnętrznych. Gazy Air Products spełniają najwyższe europejskie standardy jakości, a proces produkcji jest w pełni identyfikowalny od momentu wytworzenia ciekłych gazów aż po dystrybucję butli. Air Products funkcjonuje w branży, w której bezpieczeństwo to podstawa działania. Firma poszczycić się może wieloma nagrodami za bezawaryjność i bezwypadkowość. Pozyskiwane przez nią gazy są gwarancją i dowodem zaufania, jakim darzą ją klienci z całego świata.